Hej, cześć, siemano, z tej strony ja, Stefański B. Na dzisiaj przedstawiam wam pierwszy odcinek z gry Cities Skylines. Yy, odcinki z tej gry będą się pojawiały zamiast live'ów, no bo je, pff, niestety zniszczyłem trochę cały system, jeśli mogę to tak nazwać. Znaczy, źle to, to brzmi w sumie. No, ogólnie tak, nie mogę zrobić live'a. Mam problemy techniczne, nie jestem w stanie stworzyć live'a. No i po prostu muszę robić odcinki. Ogólnie powie, napiszcie w komentarzach, czy wolicie, żeby odcinki wychodziły w y, środę i sobotę, śro-, czy środę i niedzielę, czwartek i sobotę, czy czwartek i niedzielę. Zbiorę wszystkie głosy, policzę i, wy, i wyjdzie y, najlepsze. Albo wiecie w sumie co? Nie. Zrobię wam ankietę. Niech zagłosują widzowie moi kochani. Najlepsi na świecie. No więc tak, buduję drogi, stwórz drogi, aby rozbudować swoje miasto. Wybierz rodzaj dróg, drogi, nakreśl ją. Wybierając punkt początkowy i końcowy za pomocą lewego przycisku myszy, przestań rysować drogę, klikając prawy przycisk myszy. O, dobra, nieważne. A, okej. Pyk. Gdzie ja tam tą drogę postawię? Nie wiem, pyk. A, tutaj nie mogę tak. Po wybraniu nazwy dróg widoczny jest mały okrąg budowanej drogi. Jeśli wybrany rodzaj obszarów widocznych jest większy okrąg, który przedstawia szerokość siatki. Mo- można kąt, pod jak drogi będą połączone. Co?
Mm, czy mogę zrobić to tak? Nie, nie mogę zrobić tego tak, jakbym chciał. Chociaż jestem w stanie tutaj przejechać. Tutaj też jestem w stanie przejechać. Tu mogę zawrócić, pojechać tu, stąd mogę tam. Uuu, to nie będzie takie łatwe. Kurczę, nie widzę. A, tu jest buldożer. O Jezu, ale pracuje maszyna. O, tutaj mogę poza siatką ustawić. Tak jakbym chciał. Myszy. O, okej. Okej, może być tu czy tu? A, tak. Mhm, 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 mhm. Nie rozumiem. Tu droga w dwie strony. No dobra, niech już będzie. No może ta... Nie. Droga w jedną stronę. Tu mogę pod kątem, a tam nie mogłem. Ten punkt będzie jednak lepszy. O, jest. O, tak. No co tu się stało? Nie rozumiem. O, jest. Koszt budowy czterysta był. O, co to? Cześć, tu świerszcz, środkowy przycisk myszy. Okej. No i co ja teraz mam zrobić? O!
Okej, żeby tak to ładnie wyglądało. Tylko co ja tutaj teraz mam zrobić? Nie rozumiem. O, odblokowania większej ilości usług. Przycisk kamienia niemilowe by... Jakie kamienie milowe? To? Chyba tak. Tylko jak ja mam to rozbudować? A, okej. A, a. Jak tak, to trzeba by to tu odciągnąć. Aż tutaj, tak. Uuu. Uuu. Tak. Okej. Tutaj bym zrobił tak. Okej. <clears throat> Tak, to jest mieszkalny o małym zagęszczeniu. Handlowy. Przemysłowy. Kurczę. A jakby to zrobić? Hmm. Jakby to tu poszerzyć? Czy się jakoś da? A. Mm, okej. Elektryczność. pięćdziesiąt. sześć tysięcy. O, tu się coś buduje. Hmm.
O, w siatce tutaj. Tak, a to ma hałas duży. To bardzo mocno hałasuje. Ja bym to postawił jak najdalej. O, tu. O, jest. I teraz bym mógł postawić. A jak ja mam, miałbym to podpiąć? Nie. Ja chcę z tego wyjść. Jak ja miałbym... Bo tutaj to... Temu brakuje energii. Tym dwóm już nie. Strefa. A, woda. To miał... Ma nie być blisko ludzi. Zaraz to co jest? Stacja wodociągowa. Tak, to ma być... To ma być tu. O, żeby szło pod ulicą. Pytanie, czy to będzie... Pytanie, czy to idzie na woź na ziemi, czy pod nią.
Brakuje im energii. Yy, handlowy. Mówicie. Handlu wam brakuje. Macie. A tu niech się rozbudują jeszcze tak. Okej, jeszcze... Jakim cudem brakuje tobie prądu? Co jest z tym miejscem nie tak? A, że tu muszę naokoło iść. Czemu tutaj nagle nie ma tych budynków? Co tu się stało? Co wam brakuje? Ścieżki zaczynają się gromadzić, co? O co wam chodzi? Teraz szczerze nie rozumiem. Kanał ściekowy. O Jezu, to aż tutaj może być, tak? To tak, żeby wychodził na daleko od rzeki. Uuu.
Okej. To nawet ładnie wygląda. Nie rozumiem. Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Ścieżki zaczynają się gromadzić. Jakby ktoś wiedział, niech mi pomoże. Mm. Tylko mieszkania jakby z narzędziami tworzenia rejonów. No. O, to się jakby tam usunęło chyba. Okej. Wam brakuje kanalizacji. A jak daleko sięga ta? Nie no, ta kanalizacja sięga do nich. Coś się stało z wodą. Co tu jest? Z prądu. Czy ja to muszę tu doprowadzić? Tak, w ten sposób? Nie rozumiem. Wiem, że im brakuje wody, ale... Czy co ja mogę zrobić? Drugą elektrownię? Strzelić? Czy już wszystko jest ok? Nie, no już wszystko jest ok. O Jezu, jaki ten, jaki ten świat tutaj jest duży w tej grze. Ja sobie nie zdawałem z tego sprawy. Tak, żeby stąd poprowadzić tu. No nie, w tym momencie ktoś się tu musiał zacząć budować. Nie, przykro mi. Przykro mi. Jaj, biedak. Został wysiedlony. Dobra, jeszcze raz. Żeby to było stąd. Tu. O, na tą szerokość będzie. O Jezu, ale... W sumie to zepsułem. Tracę pieniądze. Wiem.
Okej. I tu rejon zielony, zielony. Okej. Czego ci brakuje? Prądu. Nadaj budynkowi status zabytku. Gdzie jest? Hmm. Czemu to miasto nie zarabia? Minus sto piętnaście stan konta. Tygodniowy dochód. O, dobra, już zaraz będę mieć lepszy dochód. Powoli to spada, ale... O, czekaj, to... Jak tutaj mam nadać temu? Ścieżki zaczynają się gromadzić. Chyba chodzi o korki. Gdzieś kiedyś słyszałam, że do elektrowni powinny być szersze drogi. Tutaj powinny być szersze drogi. Ale sam tego nie, nie rozumiem. Cztero... Duże drogi, sześciopasmowa droga. Tutaj nie mam. Są średnie, duże, małe. Dwupasmówka. Jakbym strzelił dwupasmówkę stąd. Zaraz, gdzie ja mam ogromną przestrzeń? On tu. Mogłem się tego domyślić.
Eee, nie stać mnie, jestem za biedny. Coś kliknąłem, nie. Nie, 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 nie. Chciałbym zrobić tak. Tutaj m-, zmieściłbym jeszcze drogę jedną. Teoretycznie tak. Ale jednak nie. A stąd nie. No już trudno. Może to przeżyję. Tak, taka strata miejsca. Chyba żeby. Ale nie, no co ty narzekasz, że droga niezakończona. Jest tak, jak miało być. Tak, droga. Ale co, jak ja mam to dostosować? Nie rozumiem. Strefa. O, tak, usunąłem tą, tą strefę. Mm. czterysta dwadzieścia siedem na czterysta czterdzieści. Czy ja? Jest! Okej, czyli ja mógłbym zrobić tak i postawić tu szkołę, żeby był do niej lepszy dostęp. Tutaj. Wow, wszyscy jak dostali boosta. Yy, opieka zdrowotna. Zmieści się obok? Nie, tutaj się nie zmieści. Nad opieką zdrowotną bym się zastanowił, żeby nie dać jej... O, tutaj tak nie. Myślę, żeby tak. Nie, nie mogę tutaj tego tak dać. Ale mogę tutaj dać tą ulicę.
Żeby przestawić to lekko w ten sposób. O nie, czemu to się tak przekrzywiło? Niech już, no dobrze, niech stracę. Ten budynek tu, tutaj nie może być, bo za mało miejsca. O Jezu, to pokazuje... Kurczę, żeby była najlepsza opieka, to to musiało być tu. Okej. To... Proszę pani, ciebie panią wysiedlę tu. Tutaj powstanie szpital. Czy inny taki. Bo w tym miejscu jest najlepszy. W tym miejscu jest najlepsza... Najlepsze, najle, najlepsze miejsce. Tak, brawo ja. Tutaj jakbym zrobił drogę dojazdową. Ale piękna droga. Aż się wzruszyłem. Proszę pani, jeszcze panią jednak wysiedlę. To dla dobra wiesi. W sensie wsi. Co ja mówię. A ostatnio strasznie dużo bredzę. Jak mogliście zauważyć. Ha. No i co? Odpady. Odpady, żeby były daleko od ludzi. Kurczę, tutaj by raczej nie, ale jakby załatwić tutaj ścieżkę i tutaj dać odpady. Przy takiej fabryce to nie powinno przeszkadzać, ale też w sumie jednak mnie by wkurzało, jakbym pracuję w fabryce, daję całemu miastu prąd, a, a, mi, a miasto mnie ignoruje. Ignoruje moje potrzeby, więc no dobrze tutaj jest. Nasze małe miasto robi się powoli coraz większe. No ale spróbujemy doprowadzić przychód do tysiąca na minutę już w następnym odcinku. Zajrzyjcie do opisu, macie tam link do Discorda. Zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem i to byłem ja, Stefański Ben. Cześć!